Pierwszym widokiem po uruchomieniu portalu Grudziądzkiej Karty Miejskiej bilety.grudziadz.pl jest ekran logowania. Uwaga! Osoba zarejestrowana już w mobilnej aplikacji Grudziądzkiej Karty Miejskiej może bez przeszkód przy wykorzystaniu tego samego loginu i hasła zalogować się także do portalu. Przejrzyjmy menu przed zalogowaniem. Mamy zakładkę Aktualności, w której prezentowane są wszystkie informacje dotyczące działania systemu i funkcjonowania komunikacji miejskiej w Grudziądzu. Mamy także zakładkę Cennik, która zawiera informacje na temat wszystkich biletów, które można kupić za pośrednictwem portalu. Następnie w części niewymagającej logowania mamy dostęp do ogólnodostępnych elektronicznych wniosków. Pasażer w tej części portalu ma dostęp tylko do dwóch typów wniosków. Wnioski o wydanie fizycznej karty miejskiej, wnioski inne, np. Reklamacja lub uwagi dotyczące funkcjonowania komunikacji miejskiej. W celu dokonania rejestracji na ekranie logowania należy kliknąć na link Zarejestruj się, a następnie wypełnić i zatwierdzić wyświetlony formularz rejestracji. Po wypełnieniu i zatwierdzeniu formularza pasażer w kolejnym kroku powinien dokonać potwierdzenia linku otrzymanego na wskazany przy rejestracji adres e-mail. Uwaga! Link do potwierdzenia rejestracji jest ważny tylko 24 godziny od momentu zgłoszenia rejestracji.